Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak łatwo przygotować karpia na wigilijny stół. Oczyszczoną rybę z łusek i szlamu trzeba dokładnie umyć i osuszyć. Obcinam także płetwy, które przeszkadzają zarówno podczas pieczenia na patelni, jak i podczas jedzenia. Dzielę rybę na niegrube dzwonka, żeby krócej smażyły się na oleju. Kawałki karpia oprószam solą i pieprzem z dwóch stron. Zostawiam rybę na przynajmniej 30 minut. Smak karpia na dobrym, niemętnym oleju rzepakowym jest po prostu rewelacyjny. Idealnie pasuje na stół świąteczny. Na rozgrzany olej układam dzwonka zanurzone w mące. Staram się strząsnąć nadmiar mąki, która w tłuszczu bardzo szybko się spala, co powoduje jego ciemnienie. Smażę około 2 minut z każdej strony na niedużym płomieniu. Po kuchni rozchodzi się fantastyczny zapach. To proste, pyszne i bardzo atrakcyjne danie. Bardzo polecam. Życzę wszystkim pogodnych, smakowitych świąt. Dziękuję za subskrybowanie kanału i oczywiście zapraszam na kolejne przepisy.